Siemano wszystkim, z tej strony Piotr. Jest szósta czterdzieści w sobotę i zabieram się za trening intensywny, bo za miesiąc jest maraton B M W Berlin Marathon, w którym biorę udział i muszę się przygotować. Ostatnimi czasy troszeczkę mniej biegałem, dużo spraw na głowie, praca i tym podobnie. Ale treningi były, tylko że teraz muszę troszeczkę przyspieszyć z tymi treningami, troszeczkę ich więcej robić, intensywniejszych, więcej tych wybiegań dłuższych. No i co? Jedziemy z tematem, nagram coś później, jak będę gdzieś tam biegał. Lecę w stronę takiego parku. Kiedyś tam nagrywałem jakiś filmik. Polatam sobie troszeczkę dzisiaj tam. Pozdro, elo. Pewnie jeszcze kilku z was sobie smacznie śpi, a ja już jestem po paru kilometrach. W takich oto okolicznościach przyrody, przy jakimś tam jeziorku, czy stawie, czy zalewie. Tam jest plaża. Opalają się. Jak jest pogoda, a dzisiaj będzie na pewno. Jakby nie było. Ten tydzień ma być gorący. Po trzydzieści stopni, a nawet i więcej. Także będzie fajnie. Na treningi pogoda super, ale tylko na pewno z rana. Chyba że co niektórzy lubią biegać po południu, w upały. To też nie przeszkadza. Tylko ja też biegam o różnych godzinach. Popołudniowych, wieczornych, rannych, tak jak dzisiaj. Także jest mi obojętne w sumie. Do każdej pogody i do każdej, do każdej, no, nieważne. Do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić, jak to się mówi. Do każdych warunków, jakie by nie były. I w deszczu się lata, i we wszystkim. <clears throat> Okej. Jadę dalej z tematem, bo szkoda mi czasu. Później jeszcze coś rzucę. Jo.
Na rozdrożu dróg i w którą stronę biec? Tam, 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 czy tu? I polecimy tu. Zobaczymy, co tam jest. Robię, można powiedzieć, ostatnie wejście na mojego vloga teraz. Także jadę dalej z tematem i widzimy się na kolejnym jakimś filmie, który będę za niedługo montował, bo jutro jest Urban Trail w Berlinie, także po raz trzeci lecę. Tym razem po raz drugi z żoną, a trzeci raz ja. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich biegaczy. Bawta się dobrze. Pierwszy raz z tej strony otwarli przejście dla turystów. Z drugiej strony w Bundestagu. Teraz widać go w całej okazałości. Drugą stronę.